Wyobraź sobie, że codziennie budzisz się biedniejszy, choć nic nie kupiłeś, nic nie wydałeś, a na koncie te same cyferki. Nie brzmi jak science fiction, tylko jak życie w Polsce w 2025 roku. W lutym tego roku inflacja wyniosła 4,9%. Dla porównania w styczniu było jeszcze 5,3%. Spadek? Tak. Ulga? Niekoniecznie. Bo mimo że tempo wzrostu cen zwalnia, to nadal jest ono ponad dwa razy wyższe niż cel inflacyjny Narodowego Banku Polskiego, który wynosi 2%. A to znaczy jedno: realna wartość Twoich pieniędzy nadal spada. Załóżmy, że przeciętny Kowalski w lutym 2025 roku wpłacił 10 tysięcy złotych na lokatę z oprocentowaniem 4% rocznie. Po roku dostanie 10 400 złotych. Brzmi dobrze, dopóki nie zderzymy się z rzeczywistością, bo przez te 12 miesięcy ceny dóbr i usług wzrosły o niemal 5%, czyli żeby kupić dokładnie to samo co rok wcześniej, Kowalski musiałby mieć już 10 500 złotych, a ma mniej. To nie jest teoria, to fakty. I właśnie tak działa inflacja. Nie krzyczy, nie wali w ściany, nie włamuje się do mieszkania, ale po cichu wyciąga pieniądze z twojego portfela. Dzień po dniu, miesiąc po miesiącu. I nie mówimy tu tylko o abstrakcyjnych procentach. Wystarczy spojrzeć na zwykły bochenek chleba. Jeśli w 2024 roku kosztował 5 zł, to dziś przy 4 do 6% wzroście cen żywności płacisz nawet 6 zł. Różnica? Niewielka. Ale pomnóż to przez dziesiątki produktów, miesięczne rachunki i codzienne wydatki. W skali roku robi się z tego konkretna kwota. Dlatego ten odcinek to nie tylko analiza liczb, to konkretna odpowiedź na pytanie, jak ochronić swoje pieniądze w Polsce przed inflacją. I nie, nie chodzi tylko o to, byś znał dane. Chodzi o to, żebyś wiedział, co z nimi zrobić. Zostań ze mną do końca, bo przedstawię nie tylko fakty, ale też realne rozwiązania. Bez wciskania bajek o łatwym zarabianiu. Tylko to, co naprawdę działa, na podstawie twardych danych z Polski. Większość Polaków, gdy słyszy inflacja, myśli, trzeba coś zrobić z pieniędzmi. I najczęściej tym czymś jest lokata bankowa. W końcu to bezpieczne, pewne, gwarantowane przez państwo. Pytanie tylko, czy bezpieczne znaczy opłacalne? Na pierwszy rzut oka wszystko wygląda w porządku. W grudniu 2024 roku średnie oprocentowanie 12-miesięcznych lokat w Polsce wynosiło 3,49%.
W kolejnych miesiącach utrzymywało się w okolicach 4%. Banki nie oferowały więc kokosów, ale też nie trzymały stóp procentowych na poziomie 0%. Problem pojawia się wtedy, gdy zestawimy to z inflacją. Oznacza to, że realnie, po uwzględnieniu wzrostu cen, twoja lokata przynosi stratę. Co gorsza, Polacy wciąż masowo wpłacają pieniądze na lokaty. W listopadzie i grudniu 2024 roku było to aż około 80 miliardów złotych miesięcznie. To pokazuje, jak głęboko zakorzenione jest w nas przekonanie, że bank to najlepsze miejsce na przechowanie kapitału. Tymczasem bank w tej sytuacji działa jak sejf z dziurą w dnie. Niby bezpiecznie, ale kiedy po roku otwierasz go i liczysz zawartość, okazuje się, że coś jednak wyciekło. Podsumowując, lokata może ochronić cię przed stratą nominalną, ale przed inflacją już nie. A to oznacza jedno. Potrzebujesz lepszych narzędzi, jeśli naprawdę chcesz zachować wartość swoich pieniędzy. I właśnie o takich narzędziach będzie kolejna część, o obligacjach skarbowych, które w przeciwieństwie do lokat naprawdę potrafią nadążyć za inflacją. W świecie, w którym każda decyzja polityczna wydaje się kosztować podatnika więcej niż powinna, istnieje pewien wyjątek. Obligacje skarbowe indeksowane inflacją. Tak, są w Polsce już od lat. Tak, mało kto z nich korzysta. A szkoda, bo to jedno z niewielu narzędzi inwestycyjnych, które realnie potrafi chronić Twoje pieniądze przed inflacją. Czym różnią się od zwykłej lokaty? Przede wszystkim tym, że ich oprocentowanie nie jest stałe. Zależne jest od wskaźnika inflacji. Im bardziej ceny rosną, tym więcej zarabiasz. To działa automatycznie, bez Twojej ingerencji. Inflacja 5%? Twój zysk rośnie o te 5%, a do tego dochodzi jeszcze marża. Proste i skuteczne. Sprawdźmy konkretne dane z lipca 2025 roku. Czteryletnie obligacje KOI oferują 6% w pierwszym roku. 60-letnie obligacje rodzinne EROS 6,20%. 12-letnie RODY aż 6,50%. W kolejnych latach ich oprocentowanie będzie zależne od tego, jak zmienia się inflacja. I to właśnie klucz. Jeśli ceny idą w górę, twój zysk również. W przeciwieństwie do lokaty, która przez cały okres trwałości daje stały procent i nic więcej. Oczywiście jest też podatek, tak zwany podatek Belki, czyli 19% od zysków kapitałowych. To minus, ale i tak po opodatkowaniu zostaje Ci więcej niż na lokacie. I co ważne, z większym spokojem, bo obligacje skarbowe są uznawane za bardzo bezpieczne. Trzeba jasno powiedzieć, to nie jest sposób na szybkie wzbogacenie się, ale to jedno z najlepszych narzędzi do długoterminowej ochrony kapitału w polskich warunkach inflacyjnych. W kolejnym kroku przyjrzymy się kolejnemu zabezpieczeniu – złotu. Czy faktycznie warto kupować kruszec w czasach niepewności, czy to tylko moda? O tym w następnej części.
Złoto od wieków kojarzy się z bezpieczeństwem. W czasach kryzysów, wojen i inflacji ludzie zawsze wracali do kruszcu. Nie dlatego, że daje odsetki, bo nie daje, ale dlatego, że trzyma wartość, kiedy wszystko inne zaczyna się chwiać. W Polsce zainteresowanie złotem rośnie. W 2022 roku Polacy kupili aż 19 ton złota. Dla porównania w 2015 było to tylko 5 ton. To wzrost niemal czterokrotny. Dane nie kłamią. Coraz więcej osób szuka bezpieczeństwa poza systemem bankowym i rynkiem finansowym. Ale co ciekawe, mimo tego wzrostu tylko około 14% Polaków zdecydowało się na inwestycje w fizyczne złoto. A więc mamy do czynienia z rosnącym trendem, ale nadal dość niszowym. Większość społeczeństwa wciąż trzyma pieniądze w banku, nieświadoma, że złoto może stanowić realne uzupełnienie portfela inwestycyjnego. Dlaczego złoto ma sens? Bo jego wartość nie zależy od polityki rządu ani od kursu jednej waluty. Złoto nie bankrutuje, nie da się go dodrukować, a w okresach niepewności jego cena zwykle rośnie. Przykład? W czasie wojny w Ukrainie ceny złota wystrzeliły. Inwestorzy na całym świecie uciekali w kruszec, szukając ochrony przed ryzykiem. Oczywiście, złoto ma też swoje wady. Nie przynosi bieżących dochodów. Trzeba je bezpiecznie przechowywać i najlepiej kupować w sprawdzonych miejscach, z certyfikatami, plombami i pełną dokumentacją. Można też inwestować przez giełdowe fundusze ETF, które śledzą cenę metali szlachetnych. To rozwiązanie bardziej elastyczne i mniej wymagające logistycznie. Podsumowując, złoto nie jest cudownym rozwiązaniem, ale w dobrze zbudowanym portfelu inwestycyjnym potrafi zadziałać jak tarcza, szczególnie wtedy, gdy inne instrumenty zawodzą. I właśnie dlatego warto rozważyć je jako element ochrony kapitału. W Polsce od lat panuje przekonanie, że w cegłę się nie traci. I choć to powiedzenie bywa nadużywane, to w kontekście inflacji zawiera sporo prawdy. Nieruchomości są jednym z najczęściej wybieranych sposobów na ochronę oszczędności, szczególnie wśród tych, którzy dysponują większym kapitałem. Dlaczego? Bo ich wartość zwykle rośnie razem z kosztami życia, w tym z inflacją. Materiały budowlane drożeją, robocizna drożeje, ziemia drożeje. To wszystko wpływa na ceny mieszkań i domów. A skoro wartość nieruchomości rośnie, rośnie też wartość Twojej inwestycji. Problem? Brak płynności. Sprzedaż mieszkania nie trwa dzień ani tydzień. Dlatego nieruchomości nie są rozwiązaniem dla każdego. Wymagają cierpliwości i długoterminowego podejścia. Jeśli zależy Ci na elastyczności, warto spojrzeć na fundusze indeksowe. To forma inwestycji, która śledzi zachowanie całych indeksów giełdowych, np. WIG-u czy globalnych indeksów akcji. Taki fundusz nie próbuje pokonać rynku, tylko go odwzorowuje. Zaleta?
Niskie koszty, wysoka dywersyfikacja, prostota. W długim terminie, a mówimy tu o latach, nie miesiącach, akcje historycznie radziły sobie lepiej niż inflacja. Oczywiście są wahania, czasem nawet duże, ale to właśnie długi horyzont inwestycyjny pozwala z nich wyjść z zyskiem. Co więcej, fundusze indeksowe to też wygodne rozwiązanie dla tych, którzy nie chcą na co dzień śledzić rynku. Wystarczy regularnie inwestować niewielkie kwoty i pozwolić, by czas zrobił swoje. Podsumowując, nieruchomości dają stabilność, fundusze indeksowe elastyczność i potencjał wzrostu. Obie formy mają sens, zwłaszcza jako uzupełnienie portfela inwestycyjnego. I obie mają jedną wspólną cechę. W długim okresie mogą realnie ochronić Twoje pieniądze przed inflacją, a nawet przynieść dodatkowy zysk. W ostatniej części pokażę Ci, jak połączyć te wszystkie elementy: lokaty, obligacje, złoto, nieruchomości i fundusze w spójną, skuteczną strategię ochrony kapitału. Widzisz już, że nie ma jednego złotego środka, który magicznie ochroni Twoje oszczędności przed inflacją. Ale jest coś lepszego. Strategia, która naprawdę działa. Nazywa się dywersyfikacja. To nie teoria z podręcznika ekonomii. To praktyczne podejście, które sprowadza się do jednej zasady. Nie trzymaj wszystkich jaj w jednym koszyku. Jak to może wyglądać w praktyce? Część środków możesz trzymać na lokacie, jako bufor bezpieczeństwa, ale nie oczekuj od tego zysków, tylko dostępności gotówki. Obligacje indeksowane inflacją powinny stanowić solidny filar Twojego portfela. Chronią wartość kapitału, rosną wraz z inflacją i są względnie bezpieczne. Złoto nie przynosi odsetek, ale stabilizuje sytuację w czasach niepewności. W małych ilościach bardzo wartościowe uzupełnienie. Nieruchomości i fundusze indeksowe to inwestycje na długi dystans. Zmienność jest, ryzyko też, ale z czasem pozwalają nie tylko ochronić kapitał, ale go powiększyć. Różne waluty i elastyczne aktywa, warto mieć też coś, co szybko upłynnisz w razie okazji rynkowej lub nagłego kryzysu. Dywersyfikacja nie musi być skomplikowana. Wystarczy, że świadomie podzielisz swoje środki na kilka grup i nie będziesz trzymać się tylko jednej metody, bo tak zawsze było. Właśnie zawsze było sprawia, że wielu Polaków co roku traci, realnie, część swoich oszczędności. Pamiętaj, inflacja nie robi sobie przerwy. Jeśli ty nic nie zrobisz, ona zrobi swoje. I nie musi krzyczeć, nie musi straszyć. Wystarczy, że cicho zje wartość twoich pieniędzy. A skoro dotrwałeś do końca, to już wiesz, jak jej się przeciwstawić. Nie zostawaj bierny. Nie licz, że ktoś zrobi to za ciebie. Zrób pierwszy krok dziś, bo jutro twoje pieniądze mogą być warte mniej, niż myślisz. Dzięki za oglądanie. Jeśli ten materiał był dla ciebie pomocny, zostaw suba, łapkę w górę i napisz w komentarzu, które rozwiązanie najlepiej pasuje do twojej sytuacji. Nowe filmy we wtorki i zawsze o tym, co naprawdę ma znaczenie dla twoich finansów. Do zobaczenia.